Pan Jezus przez swoją śmierć i mękę na krzyżu wysłużył nam łaskę zbawienia. I ta łaska staje się naszym udziałem właściwie w dwojaki sposób, nadzwyczajny i bezpośredni. Nadzwyczajny to choćby nawet tak jak łotr na krzyżu, który w momencie właściwie swojej śmierci od Chrystusa dostał tę łaskę, że mógł doznać zbawienia i wejść do Królestwa Niebieskiego. My wszyscy w bezpośredni sposób łaskę otrzymujemy właśnie przez sakramenty święte, które Pan Jezus ustanowił, żeby nas przybliżać ku niebu. I właściwie moglibyśmy powiedzieć, że sakramenty są drogą człowieka. Uświęcają właściwie całość życia naszego, od początków aż po kres życia. Czyli zaczynając od Chrztu Świętego, gdzie stajemy się członkami mistycznego ciała Chrystusa. Przede wszystkim stajemy się dziećmi Bożymi, obmytymi ze źródła wody życia przez sakrament Chrztu Świętego. Zostajemy włączeni do społeczności Kościoła i stajemy się dziećmi Bożymi. Grzech pierworodny, z którym się rodzimy w momencie przyjmowania sakramentu Chrztu Świętego, odchodzi od nas, znika, zostaje zmyty wodą Chrztu Świętego. Sakramenty święte odpowiadają tak naprawdę duchowym potrzebom człowieka i przez chrzest otrzymujemy nadprzyrodzone życie duszy, które potęguje się, umacnia w sakramencie bierzmowania, w sakramencie dojrzałości chrześcijańskiej, jak to mówimy współcześnie. Pokarmem dla duszy staje się Najświętszy Sakrament ołtarza, czyli Eucharystia. Sakrament namaszczenia chorych umacnia nas w chorobie i pomaga nam dobrze skończyć życie tutaj na ziemi. Sakrament pokuty i pojednania staje się dla nas ratunkiem wtedy, kiedy błądzimy, kiedy grzeszymy, kiedy upadamy. Sakrament małżeństwa uświęca nasze życie, uświęca życie rodzinne, uświęca także ten aspekt prokreacji człowieka. Jest po to, żeby ten rodzaj ludzki zachować tutaj na ziemi i rozwijać. A sakrament kapłaństwa jest tym sakramentem, który ma posłużyć Kościołowi dla przechowania tej skarbnicy sakramentów. Każdy kapłan, który przyjmuje święcenia kapłańskie, staje się alter Christus, kiedy sprawuje Najświętszą ofiarę mszy świętej, kiedy udziela sakramentów świętych. Robi to, czyni w imię Chrystusa i w imię Kościoła, po to, żeby to działanie łaski, którą Chrystus na krzyżu wysłużył, łaski zbawienia, żeby trwało dalej we wspólnocie wierzących, we wspólnocie Kościoła.
I książka arcybiskupa Fultona Sheena o sakramentach świętych staje się pewnego rodzaju wykładnią sakramentów. Jest ona oparta na całej tradycji Kościoła, na tradycji ojców, którzy od samego początku wykładali, uczyli, czym sakramenty są i w jakiej mierze służą człowiekowi, po co są dla człowieka. Przede wszystkim dla uświęcenia jego życia. Myślę, że książka arcybiskupa Fultona Sheena o sakramentach świętych dla dzisiejszego czytelnika będzie przypomnieniem tego, czym sakramenty są, po co zostały ustanowione, po co zostały dane przez Chrystusa Kościołowi. Przede wszystkim, żeby ta tożsamość nasza jako katolików nie uciekała gdzieś w próżnię, nie uciekała w niebyt. Dziś obserwujemy bardzo mocno duży odpływ katolików od Kościoła. Widać, jak sakramenty przeżywają jakąś formę kryzysu, choćby nawet pojmowanie sakramentu. Jak popatrzymy na Chrzest Święty, ilu chrześcijan, ilu katolików przyjmuje chrzest tak naprawdę z głębi wiary? Czy nie staje się to tylko i wyłącznie jakąś przestrzenią obrzędowości, zwyczajowości? A dziś potrzeba tego powrotu do źródeł, powrotu do właściwego pojmowania sakramentów, rozumienia sakramentów. I myślę, że ta książka będzie bardzo dobrym przypomnieniem dla czytelnika, czytelnika katolickiego i niekoniecznie katolickiego. Będzie przypomnieniem, czym sakramenty dla Kościoła katolickiego są, jakim bogactwem, jaką wartością. Dziś wielu młodych ludzi gubi się na drodze życia wiary. Odchodzą, załamują się, patrząc nawet na trudne sytuacje i zdarzenia, które dziś w Kościele katolickim mają miejsce, zadają trudne pytania. I dziś, myślę, tego typu pozycje książkowe stają się odpowiedzią, stają się pewnego rodzaju wskazówką, pomocą do tego, żeby wiarę i sakramenty święte w należyty sposób przyjmować, w należyty sposób też rozumieć. Jak popatrzymy na sakrament Chrztu Świętego i odpowiedzialność, która w momencie przyjęcia Chrztu Świętego spada na nas jako katolików, a także na rodziców, rodziców chrzestnych, to dziś, myślę, trzeba tym bardziej o tego typu rzeczach przypominać, bo czasami padają różne trudne pytania przy przygotowaniu do sakramentu Chrztu Świętego, gdzie rodzice zadają pytanie, czy na przykład ich kuzyn, czy brat, siostra, którzy żyją w związku niesakramentalnym, mogą być rodzicem chrzestnym. No, prawo Kościoła mówi jednoznacznie, że nie mogą takich funkcji pełnić. Nie jest to funkcja zwyczajowa, bo funkcja rodzica chrzestnego przy Chrzcie Świętym jest konkretnym obowiązkiem, jest zobowiązaniem do tego, że to dziecko, w imieniu którego ja poświadczam wiarę, czyli w jego imieniu mówię, że pragnę wiary dla niego i Chrztu Świętego, To ja zobowiązuję się jako rodzic chrzestny, żeby to dziecko w tej wierze wzrastało. I będę też poręką, będę jakąś pomocą dla rodziców fizycznych, biologicznych tego dziecka w wychowaniu w wierze, że to dziecko będzie wzrastało. Dlatego dziś możemy się z takimi trudnymi sytuacjami borykać i takie trudne pytania też ludzie zadają. I myślę, że wynika to z jakiejś formy może do końca niezrozumienia, czym są sakramenty. Dlatego myślę, tego typu pozycje książkowe mogą być dla nas i dla nas jako duchownych, ale także jako i dla wiernych świeckich pomocą do tego, żeby tą przestrzeń sakramentów rozumieć. Ksiądz arcybiskup Fulton Sheen pisze bardzo prosto, bardzo otwarcie i z taką głębią serca przemawiającą do drugiego człowieka, do odbiorcy. Dlatego myślę, że książka księdza arcybiskupa Fultona Sheena może być dobrą pozycją w bibliotece domowej i takim właściwie podręcznikiem też uczącym o sakramentach.